Nowy czytnik Empiku, Empik GoBook 2.0. Jest jedno potężne zaskoczenie. Jest kilka, może małych, ale też bardzo znaczących zmian. Czy to jest w końcu godny następca? To jest ten jeden, jedyny, idealny czytnik dla kogoś, kto korzystać chce z usług abonamentowych? Żeby ułatwić Wam nawigację, podzieliłem ten film na 8 rozdziałów. Możecie w każdej chwili przenieść się do miejsca, które Was najbardziej interesuje, ale jednak zalecałbym oglądanie od początku do końca i to uważnie, ponieważ w pewnym momencie pojawi się jakiś kod, który można wykorzystać. No i ważna, bardzo ważna informacja, jest konkurs. Informacja o nim pojawi się na końcu tego filmu, a w tym konkursie będzie można właśnie wygrać jeden czytnik Empik GoBook 2.0. Czasami odnoszę takie wrażenie, że e-booki są tym dla rynku książki, czym kiedyś był drugi obieg i prasa podziemna w PRL-u. Widać, że dużo osób jest w to zaangażowanych, że idzie w to dużo środków, ale jak spytać o konkrety, o liczby, to wszystko nagle zaczyna się trochę rozmywać. Rokrocznie Biblioteka Narodowa przeprowadza badania czytelnictwa, dokładnie te badania czytelnictwa, z których to media później wybierają tę jedną liczbę, którą chłostają społeczeństwo, a mianowicie ile osób nie czyta w ogóle książek i dlaczego jest ich tak dużo. Natomiast w tych wszystkich badaniach statystycznych książki w wersji elektronicznej są trochę marginalizowane. Być może to wynika z tego, że ten obieg książki w sieci nie jest tak łatwo namierzalny, bo jest bardzo rozproszony. Aczkolwiek czasem zdarzy się, że niektórzy wydawcy pochwalą się informacją, że ich sprzedaż książek cyfrowych ma się zdecydowanie lepiej niż oficjalne statystyki, a te mówią, że ledwie 5% spośród wszystkich czytających stanowią osoby sięgające po książki w wersji cyfrowej. Ale nie zawsze te badania mają pokrycie w rzeczywistości, bo gdyby faktycznie tak było, to czy 90% książek w wersji papierowej dostawałoby swój odpowiednik w wersji cyfrowej? I gdyby faktycznie było tak źle, to czy ci najwięksi gracze na rynku aż tak zabiegaliby o nowego użytkownika? Co natomiast napawa optymizmem, to fakt, że już prawie normalnością staje się konsumowanie kultury legalnie i że podnosi się nasza świadomość tego, że wartość własności intelektualnej jest dokładnie taka sama w przypadku produktu cyfrowego, jak i tego namacalnego. I dane pokazują, że już coraz mniej korzystamy z pomocy pewnego małego futrzaka w poszukiwaniu plików z książkami, a chętniej decydujemy się na legalne abonamenty. I jak już Wam mówiłem we wcześniejszych filmach, taki abonament zdecydowanie lepiej spożytkować na czytniku niż na tablecie. No właśnie, skoro mowa o czytniku...
Bialutkie pudełeczko z waszym nowym czytnikiem zawiera w środku oczywiście sam czytnik, do tego podręcznik użytkownika. Znajdziecie tam też kartę gwarancyjną, kabel do ładowania, ale bez zasilacza i dostaniecie kod do aplikacji Empik Go, który upoważnia Was do dostępu do 4 dowolnych audiobooków lub e-booków. Aby użyć tego kodu, należy wejść na stronę empik.com/gobook/kod, no i spróbować, czy Wam zadziała. Ja z niego nie skorzystałem, więc spróbujcie. Kto pierwszy, ten lepszy. Nowy Empik GoBook i tym razem został zaprojektowany przez znaną na rynku czytników markę Pocketbook, a jako model wzorcowy posłużył Pocketbook Verse. I widać na pierwszy rzut oka, że nowy czytnik został znacząco odmieniony wizualnie. Za nowym kolorem turkusowym również stoi pewna filozofia. Sky Lagoon to połączenie wody i nieba, takiego oczyszczającego umysł i ciało bez kresu, który koi i wycisza. Przywołuje miłe wspomnienie wakacji, na które można zabrać urządzenie z setkami e-booków i czytać bez końca. Do mnie jednak najbardziej przemawia fakt, że w końcu kolor tego czytnika jest spójny z kolorem aplikacji Empik Go. Oprócz zmiany koloru plecków jest także zmiana ich faktury. Ona jest teraz bardziej chropowata i ma być odporna na palcowanie. I faktycznie widać to już po pierwszym tygodniu użytkowania, bo mój poprzedni czytnik zebrał tyle odcisków, że mógłbym chyba śmiało go oddać studentom kryminalistyki. Minus tej obudowy jest natomiast taki, że ona jest bardziej śliska niż poprzednik, przez co może troszeczkę mniej pewnie trzyma się w dłoni. Mamy też zmianę na froncie. Kolor czarny matowy zamiast turkusowego. No i także zabrano jeden z przycisków do włączania czytnika u dołu, a dodano go do przedniego panelu. I powiem Wam, że jak pierwszy raz wziąłem ten czytnik do rąk, to poczułem się, jakbym trzymał w dłoniach produkt marki premium. Być może to zestawienie kolorów, że ten front jest teraz czarny, być może to, że ten czytnik jest troszeczkę cięższy, choć wciąż lekki, ale te jednak 30 gramów cięższy od poprzednika. Zmiana struktury, no i to też powoduje, że ja bałbym się ten czytnik potraktować tak źle, jak zdarzało mi się tego poprzednika, bo tu wiedziałem, że ta obudowa wiele wybacza, że jakiekolwiek zarysowania nie będą może tak widoczne, natomiast o ten czarny mat trochę się bym obawiał i nie wrzuciłbym tego do torby chyba bez jakiegoś pokrowca. I choć producent podaje, że w obu czytnikach jest dokładnie ta sama rozdzielczość, to jednak zauważyłem zmianę, ale na plus dla nowego czytnika, że tekst jest bardziej wyraźny. Może nie jakoś ekstremalnie, ale widać, że na jednym jest lekka mgiełka, a na drugim jest pełna ostrość. Responsywność ekranu dotykowego GoBooka mam wrażenie, że też jest troszeczkę lepsza. Nie zajęło mi też tyle czasu wpisywanie haseł do Wi-Fi czy do swoich kont.
I do tego przerzucanie stron też działa odrobinę lepiej niż na poprzedniej wersji, gdzie częściej zdarzało mi się do przerzucania stron używać przycisków, aniżeli dotyku. Choć wciąż uważam, że jest to wygodniejsze i bardziej precyzyjne. Mamy coś, co już jest normą, czyli tryb Smart Light, który dostosowuje się do panujących warunków, dlatego nie zmartwcie się, jeżeli czytnik w trybie auto będzie Wam za każdym razem proponował raczej ciemniejszy ekran, ponieważ dąży do tego, żeby Wasz wzrok męczył się jak najmniej. Funkcje, wygląd ekranu startowego, to wszystko pozostało jak u poprzednika. Można pyknąć w sudoku, można postawić pasjansa. Możecie korzystać z mnogości formatów, pewnie najbardziej zainteresowani jesteście PDF-ami, jak również ja, ale nie będę Was oszukiwał. Tutaj czytnik przegrywa jednoznacznie z tabletem i mam wrażenie, że chyba każdy czytnik, bo nawet na moim o półkę wyżej Kindle Oasis również nie miałem komfortu skorzystania z PDF-ów, dlatego książki, które dostawałem w tym formacie, czytałem zawsze na tablecie. I teraz uwaga, bo podaję dwie, moim zdaniem, najistotniejsze zmiany dla użytkowania w tym czytniku. Po pierwsze, jest to nareszcie wprowadzenie nowej wersji aplikacji Empik Go, która pozwala Wam na korzystanie pełnoprawne z czytnika bez pomocy telefonu. Nie musicie już jak u poprzednika dodawać książek na półkę w aplikacji w telefonie, a później dopiero odświeżać ekran i pobierać je offline. Teraz macie dostęp do całej biblioteki bezpośrednio z czytnika i możecie wybrać taką książkę, którą chcecie. To jest świetna informacja, to jest rzecz, na którą ja czekałem i uważam, że jeżeli ktoś jest tylko fanem abonamentu Empik Go, to automatycznie następuje dyskwalifikacja innych czytników, ponieważ inne czytniki nie będą posiadały aplikacji w tej wersji. Przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. To ma być jedyna taka wersja aplikacji Empik Go tylko i wyłącznie na tym czytniku Empik GoBook 2.0. I teraz kolejna, no chyba jedna z najważniejszych też informacji o tym czytniku. Informacja, która pewnie zaważy na tym, ile osób ten czytnik kupi. A mianowicie, kiedy wejdziecie w aplikację, to czeka Was duże zaskoczenie. Będziecie przecierać oczy ze zdziwienia, bo zobaczycie tam aplikację Legimi. Aż dziwnie jest mi to wymawiać, bo po prostu nie spodziewałem się, że dwóch do tej pory konkurujących ze sobą gigantów dojdzie do porozumienia. Bo ja wróżyłem i wielu też użytkowników, że Empik zaczął wyścig zbrojeń o urządzenia i że jeżeli wypuścili swoje, no to i Legimi też będzie chciało wypuścić swój czytnik i oferować go razem ze swoją usługą. Tymczasem doszło do porozumienia i pełnoprawnie na tym czytniku Empiku będzie można korzystać i z aplikacji Empik Go, i z aplikacji Legimi.
Empik GoBook 2.0 w dniu swojej premiery powinien kosztować około 589 zł. Do każdego zakupionego czytnika dostajecie za darmo 2 miesiące dostępu do biblioteki Empik Go. Ale tutaj jest ważna zmiana, którą niestety muszę zaznaczyć, że ulegają zmianie abonamenty. Niestety na niekorzyść dla użytkowników, bo pojawiają się limity. I teraz będzie w mniejszym progu limit 2 książek miesięcznie, a w większym progu cenowym będzie limit 8 książek miesięcznie. Oczywiście, jeżeli nie wykorzystacie tego w miesiącu jednym, to będziecie dalej mogli wykorzystać w kolejnym, jeżeli będziecie opłacać ten abonament. Ja myślę, że to jest zjawisko, z którym niestety będziemy musieli się oswajać, że coraz częściej będą się pojawiały jakieś limity, będą też podwyżki, no bo jednak, tak jak wcześniej wspomniałem, wartość intelektualna produktu cyfrowego i materialnego jest dokładnie taka sama, a jeżeli autor dzięki temu będzie zarabiał więcej, no to ja jestem w stanie dołożyć te kilka czy kilkanaście złotych miesięcznie więcej. Poprosiłem producenta, czy byłby tak życzliwy odnieść się do pytań, które najczęściej zadawaliście pod recenzją poprzedniej wersji tego czytnika. Co do wątpliwości związanych z jakością ekranu PocketBooka, to producent odpowiada, że takie wady są rozpatrywane i macie możliwość reklamacji przez 24 miesiące od dnia zakupu. Pojawiło się pytanie, czy da się przerzucać e-booki na czytnik z kompa. No oczywiście, że się da, bo po pierwsze jest czytnik kart SD, więc można wgrać coś sobie na kompie, przerzucić to na czytnik poprzez kartę, a można też to zrobić za pomocą internetu, bo na czytniku macie dostęp do wirtualnej skrzynki mailowej Dropbox PocketBook, Send to PocketBook i możecie ze swojego maila z komputera stacjonarnego wybrać jakiś plik jako załącznik i przesłać go na ten właśnie wirtualny mail, który jest na czytniku i później normalnie czytnik zgra ten plik, który wysłaliście drogą mailową. Ktoś z Was pytał, czy w tym czytniku jest słownik. W tamtym był i w tym również jest. Należy dotknąć wyrazu i nie cofać palca, aby otworzyć okienko, w którym można będzie poszukać tłumaczenia w jednym z zainstalowanych słowników i w wyszukiwarce Google. Pytaliście też mnie, ile ten kod do Empiku będzie działał. Otóż możliwość jego aktywacji jest przez 2 lata. Na ulotce dołączonej do czytnika znajdują się wszystkie informacje. Myślę, że już sama nazwa tego czytnika sugeruje, do czyich rąk on powinien trafić. Do osób, które najbardziej cenią sobie abonament Empik Go, chcą z tego abonamentu korzystać i chcą mieć urządzenie do właśnie tego abonamentu przeznaczone. Tylko w tym czytniku znajdujecie postawioną w odpowiedni sposób wersję aplikacji, która pozwoli Wam przeglądać całą bibliotekę, wybierać sobie książki. Do tego, jeżeli sporadycznie korzystacie z Legimi albo też korzystacie z Legimi i też korzystacie z Empiku, to w końcu też w tym czytniku pojawia się pełnoprawna aplikacja Legimi. Nie trzeba szukać żadnych obejść, można legalnie, normalnie korzystać z obu. Ja wiem oczywiście, że to kwestia gustu, ale no dla mnie ten czytnik prezentuje się jednak lepiej, jest solidniejszy i mam wrażenie, że U niego nie będą pojawiały się po czasie takie skrzypienia, jak niestety pojawiły się w wersji pierwszej. Myślę, że czas pracy na baterii jest zbliżony. Ja swój testuję od tygodnia dość tak intensywnie. No i zobaczcie, że tej baterii zostało mi jeszcze naprawdę, naprawdę dużo. Może dla kogoś z Was, kto ładuje telefon poprzez złącze USB-C, to będzie duży plus, że będzie miał jeden kabel, jedną ładowarkę i do czytnika, i do telefonu. Macie też obudowę, która będzie się zdecydowanie lepiej konserwować i nie będzie widać po niej aż takich śladów użytkowania jak w poprzedniej wersji czytnika. No i nie zapominajmy o tych darmowych tytułach. Ja wiem, że tylko 4, ale wciąż dostajemy coś za darmo, więc należy to traktować jako benefit. Na ten moment informacja dotycząca konkursu prostsza być nie może, bo powinniście subskrybować mój kanał, obserwować mnie na Instagramie i obserwować mnie na Facebooku. Dlatego, że w jednym z tych trzech miejsc pojawią się szczegółowe zasady oraz regulamin udziału i co trzeba zrobić, żeby taki czytnik wygrać. Więc teraz warto już, żebyście odpowiedzieli w komentarzu na pytanie, jak dużo tych książek w wersji cyfrowej czytacie. Czy czytacie je równolegle z książkami papierowymi, czy czytacie tylko e-booki, a może tylko i wyłącznie papier, a może sporadycznie, gdzieś tylko w podróży czytnik jest Wam potrzebny. Piszcie, bo możecie w przyszłości przyczynić się w ważnych badaniach dla dobra ludzkości, badaniach statystycznych czy badaniach czytelników książek cyfrowych, których tak mało badań to jest w internecie. Ode mnie to na tyle. Wypada na koniec podziękować Wam za obejrzenie i podziękować firmie Empik, bo gdyby nie oni, to nie mógłbym jako jeden z pierwszych pomacać tego czytnika, przetestować go i opowiedzieć Wam o nim. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.